Witam wszystkich. Otrzymałam nominację do wyzwania Zaczytana Jedynka. Oczywiście przyjmuję wyzwanie. Przeczytam Wam dzisiaj wiersz Jana Brzechwy Psie smutki. Psie smutki. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie wolno wchodzić do ogrodu. Drugi, że woda nie chce być sucha. Trzeci, że mucha wleciała do ucha. A jeszcze, że kot musi drapać, że kura nie daje się złapać, że nie można gryźć w nogę sąsiada i że z nieba kiełbasa nie spada. A ostatni smuteczek jest o to, że człowiek jedzie, a piesek musi biec piechotą. Lecz wystarczy pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. Ja dzisiaj do naszego wyzwania nominuję pana Adama Klimczaka.